My próbowaliśmy przez ostatnie, w sumie, nawet miesiące angażować ludzi i pytać ich o, o różne zdanie. Generalnie ludzie nie mają żadnego zdania swojego na ten temat, co się dzieje na rynku mediacji. Są odbiorcami jakichś informacji. Ja ciągle się zastanawiam, gdzie jest ten styk, prawda? Ludzi, którzy do rynku dążą, oni się dzielą na, w sumie, tak zasadniczo dwie grupy. Jedną taką bardzo uważną, przykładem, właśnie z Kasia na przykład że dopóki nie nabierze wprawy i pewności, to nie będzie się tym zajmowała i ludzi z uchwały. I uważam, że po prostu oni już te umiejętności mam, mają, ale jaki jest sposób na to, żeby zbudować tą odpowiedzialność, nie wiadomo. Marku, czy ty po takim roku Twojej e, takiego przemierzania po różnych rewirach wymiaru sprawiedliwości? Masz jakieś swoje obserwacje, uwagi, spojrzenia, coś, z czym mógłbyś się podzielić? Co, co, ja, co ja mogę powiedzieć? Czas pokaże. To to samo, co na olimpiadzie, co się będzie działo. No. Czas pokaże. Dobrze. Ale Marku tylko jedno pytanie takie na końcu dla do ciebie. Jak sądzisz, jest lepiej czy gorzej za tego ministra? Ten minister ma trudny orzech do zgryzienia. No bo... Jest lepiej czy gorzej? Cud lepiej, tak, lepiej. troszeczkę Dawa. lepiej.